Oddajmy cześć Branowi z klanu Tuirseach.
Cieszę się, że zdecydowałaś się pożegnać mojego zmarłego małżonka.
Niechaj echo poniesie dźwięki między klifami.
Znałam osobiście pana Bertranda. To wielka strata dla wyspy.
Na mój znak dąć wrogi!
Tak. Teraz należy zrobić wszystko, żeby szkody były jak najmniejsze.
Bran był wielkim władcą.
I potrzebuje godnego następcy.
Mówisz pani, jakbyś miała na myśli kogoś konkretnego.
Problem Skellige polega na braku monarchii dziedzicznej. Byle chłystek może zostać królem i pogrzebać dorobek poprzednika.
Funkcja króla na wyspach jest raczej reprezentacyjna.
I to też trzeba zmienić. W dzisiejszych czasach liczy się silna, scentralizowana władza.
Hmm.
Przedstawisz mnie?
Oto mój przyjaciel Geralt, a to Birna, wdowa po zmarłym Branie.
Królowa matka. Miło mi cię poznać, Geralcie. Mam nadzieję, że mi wybaczysz, ale w takim dniu jak dzisiaj nie mogę sobie pozwolić na przyjemność długich konwersacji.
Świetny strój. Wyglądasz czarująco.
Dziękuję. Ty olśniewasz.
Wiesz, brakowało mi ciebie i twojej szczerości. Cieszę się, że jestem tu razem z tobą.
Oj, bo będzie za słodko zaraz.
Eee, nie lubię pogrzebów ani uczt.
Wiem, nie lubisz też podróży przez portale i placków ziemniaczanych z cukrem, ale czasem trzeba się przemóc.
Ja też nie lubię z cukrem, ale placki ziemniaczane. Mega, napiszcie z jakim dodatkiem. No, bo w sumie same są dobre.
Chodźmy, bo wszyscy się upiją i nie będzie z kim rozmawiać.
Racja, nie wiem, czego chce Krach, ale na to spotkanie trzeba przyjść z jasnym umysłem.
Nie będę pił. Wolę się cieszyć z tobą na trzeźwo.
Będziesz mi prawił komplementy?
Będę ci mówił to, co myślę.
No, no. Ciekawe, czy się upijemy. Jeszcze nie wiem.
Tak.
Czyli tak. Okej. Jak pozwalasz, pani?
Co przywieźliście na pożegnalną ucztę?
Ale tu zupełnie inny klimat.
Przez te lata zastanawiałam się, jak będziesz wyglądał.
I co, rozczarowałem cię?
Właściwie to nic się nie zmieniłeś.
Myślałaś, że ufarbuję włosy na czarno? Czarny wilk, niezłe, co?
Ludzie się zmieniają. Mężczyźni łysieją albo zapuszczają brody.
Mogę zapuścić, skoro lubisz być drapana.
Pani Yennefer, panie,
Witaj, Arnwaldzie. Moim towarzyszem jest Geralt z Rivii.
zaszczycony jestem.
Właśnie tutaj, gdyby miał brodę, to też byłby inny dialog. No zwykle mamy brodę, ale... Cóż, niech będzie.
Mi również miło. Widzę, że goście przybyli tłumnie.
Każdy chce pożegnać króla i każdy chce zobaczyć kandydatów do korony.
Chcieliśmy porozmawiać z Crachem an Craite.
Jarl wkrótce do nas dołączy. Tymczasem wyznaczył wam zaszczytne miejsce przy stole, tuż obok swojej córki, Cerys. Proszę za mną.
Tutaj nas posadzono.
Sama o to poprosiłam. Chciałam poznać sławetnego Wiedźmina Geralta.
Poznałaś mnie, nie pamiętasz?
To były dawne czasy. Kiedy odwiedziłeś naszego ojca, ja i Hjalmar byliśmy dziećmi. A teraz pozwolicie, że przedstawię wam współbiesiadników. To Halbjorn, syn Holgera Czarnej Ręki. To Lugos Siny, pierworodny Lugosa Szalonego. A ze Sztokfiszem walczy Otryk Anhindar.
Sztokfisz?
Widzę, że posadzono nas samymi synami jarlów.
Cerys an Craite jest córką Jarla, Geralt. Córki Jarlów w niczym nie ustępują synom.
I ja tak myślę, w przeciwieństwie do naszych współbiesiadników. Nie wiem, czy wiecie, ale każdy z nich marzy o tym, żeby zostać następcą Brana.
Cerys zazdrości, bo ten z nas, który wykaże się największym czynem, zostanie królem.
Wszyscy wiemy, że czyny są tylko na pokaz. Będzie tak, jak ustalą wasi ojcowie. Myślicie, że o czym gadali z Crachem?
Mówisz tak, bo sama nic nie potrafisz. Pamiętasz? Wtedy, jak Hjalmar wyzywał śmiałków do wyścigu na szczyt góry? A potem, kiedy jako pierwszy wbił swój topór w pieniek? No, czemu wtedy nie odpowiedziałaś na wyzwanie?
Nie twój interes, ale zwyciężyłabym. I wtedy, i teraz.
Skoro już się zgadało, nie widzę wśród was Hjalmara.
Mój brat zawsze kroczy własnymi ścieżkami. A wracając do wyścigu, mogę się ścigać z każdym, choćby i z Wiedźminem. Jeżeli pokonam go w drodze na szczyt, to będzie coś. Zgadzacie się?
To zależy, czy Wiedźmin się zgadza.
Geralt?
Olgierd?
Proszę bardzo. Jakie są zasady?
Wygrywa ten, kto pierwszy wyrwie topór Hjalmara z pniaka na szczycie. Jeśli ktoś zejdzie ze szlaku, przegrywa.
A już myślałem, że pożygam się z nudów. Ruszajmy! Jesteśmy na miejscu. Stąd ruszycie na szczyt tamtej góry. Na wierzchołku jest pień dębu. Kto pierwszy wyrwie z pniaka topór Hjalmara, ten zwycięży.
Jestem gotowa.
Ruszacie na dźwięk rogu.
I ten dublet to nie był dobry pomysł.
Niech żyje król! O nie, tutaj są znowu znaki zapytania. Tu to dopiero będzie wędrówka ludów. No i co tam, Cerys? Patrzcie, jaki wiedźmak szybki jest. A szybki? Tutaj czy ja zszedłem z trasy? Chyba nie. Skrót tutaj jest. Ale da się tu wejść, co? Jaki skrót? Nie wierzę. Chyba tu nigdy nie biegłem. Ciekawe, czy będzie jakiś dialog, bo ewidentnie Gertrude oszukał. Ewidentnie. Ale patrzcie, jaki szybki. O, w tym dublecie ma żwawsze kroki. Chyba będzie trzeba w nim chodzić. Nie, nie. Nie po to tą zbroję nową robiłem. Wiedźmińsko-nilfgaardzką. Żeby w niej nie uczęszczać na co dzień. Nie no, zbrojka ta akurat z serialu jest super piękna, więc fajnie, fajnie. Akurat fajnie, że dodali. Oj, pniak!
Wygrałem, ale tylko o włos.
Nie ma czegoś takiego. Jest zwycięstwo albo przegrana i ja przegrałam. Wracajmy lepiej na stypę.
Chodźmy. Widzę, że stypa już się rozkręciła.
Straciliśmy was z oczu. Kto zwyciężył?
Przegrałam.
Przegrałaś z Wiedźminem, Przepiórku. Każdy z nas by przegrał. Dosyć tego gadania, napijmy się!
No i to jest pytanie. A.
Wypijmy za Cerys.
Dawać wina i kielich!
Zabrana! Niech mu niczego nie zbraknie na tamtym świecie.
Zdrowie mojej pięknej towarzyszki.
Dziękujemy za towarzystwo. Niestety na nas już czas.
Tak?
Owszem, musimy porozmawiać, ale nie tutaj. Wszystkiego dowiesz się za tamtymi drzwiami.
No i się uchlął.
Tak?
A tobie nie wstyd?
Ale to jest Skellige. Tu jednego chociaż trzeba, nie?
Co wypatrzyłeś we wnętrznościach zwierząt?
Tu, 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 tu. Tak. Wszyscy zadowoleni. Ale biesiada.
Powiedz mi, Lugos, dlaczego przysyłasz na moją wyspę swoich pachołków?
Jakaś świnia kwiczy głosem Donara? Ja nie rozmawiam ze świniami.
Ja z tobą nie rozmawiam, pojebusie, ja cię tylko ostrzegam.
To jest piękne.
Pozwólcie, że przedstawię wam Geralta z Rivii, Wiedźmina. A to jarlowie, Donaran Hinder i Lugos zwany Szalonym.
Nazwanie Lugosa szalonym jest obrazą szaleńców. To zwykły zjeb.
Nazwij mnie jeszcze raz zjebem, a oderżnę ci łeb, nasadzę na żerć, a dziurę w szyi zaleję szczynami.
Dosyć! Czas to rozstrzygnąć, tu i teraz!
Ha, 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 aleś mnie przestraszył, zesrałem się w spodnie. Uważaj, bo się pokaleczysz, pizdo.
No, no, no.
Wyjdźcie na zewnątrz i załatwcie to między sobą.
A kim ty kurwa jesteś, że dajesz mi rady, co?
Kimś, kto lepiej od ciebie zna obyczaje. Obrażasz pamięć Brana i gościnność Kracha. Cesarz ucieszyłby się, gdyby usłyszał waszą rozmowę.
Zapraszamy jego cesarską mość bardzo serdecznie.
Niech przypłynie. My się czarnych nie boimy.
Rejzy na nabrzeżne wsie to jedno, a regularna wojna z cesarstwem to inna para ciżem.
Patrzcie ją, jaka wyszczekana. Idź wiedźmo mieszać w kotle i przecinać czyraki. Nie gadaj o rzeczach, o których nie masz pojęcia.
O niestety.
Wiesz co, Lugos? Wyszło właśnie, że ja też mam gdzieś święte prawa gościnności.
No nareszcie. Wreszcie coś się zaczyna dziać, a już myślałem, że się pożygam z nudów. Chodź tu, przybłędo, pokaż, z jakiej gliny jesteś ulepiony. Odsunąć ławy! Będą się po mordach okładać!
A jak? To jest Skellige. Nie ma inaczej. Bijemy się z szaleńcem.
Możesz mu zakurwić w mordę tak, żeby się zębami zadławił do chuja?
Serio? Aż tak przeklinacie? Nakryję się kopytami. Dobra, zrobimy mu perfekta. Bo wolny jest. Naprawdę wolny. Nie to co mistrzowie w Velen.
Masz dość?
Aleś mnie sponiewierał. Jeszcze mam ciemno przed ślepiami, a sala kiwa się jak dziurawa łajba.
My jesteśmy kwita, a teraz przeproś panią.
Nie miej do mnie żalu, pani. Uważam, że czarodziejki są potrzebne. I to bardzo.
Zapomnijmy o tym.
I to lubię. Mordobicie męska rzecz. Dawaj łapę, Wiedźminie, niech ją uściskam. Jest tego warta.
Wiedźminie, napij się ze mną na dowód, że nie żywisz urazy. I odwiedź mnie kiedyś. Koniecznie. Jorund już od dawna jęczy, żeby sprowadzić Wiedźmina do nawiedzonej latarni. Pogadasz sobie z nim przy kufelku piwa w tawernie pod Arinbjorn. A potem wpadniesz do mnie i poprawimy czymś mocniejszym. Za nasze spotkanie!
Ci to tylko chleją. Teraz już nie.
Nie żywię urazy, ale napijemy się kiedy indziej.
Masz rację. Czekają nas ważne rozmowy.
Szczury lądowe są wszystkie takie same. Boją się swoich bab.
Tak to jest, panie.
No, o co chodzi?
No, o co chodzi?
Tak z ciekawości, czemu wołają na ciebie szalony?
Dlatego.
O.
Dwa klany na jednej wyspie to chyba ciężkie sąsiedztwo, co?
Sąsiadem jest ktoś, kto mieszka obok ciebie, a nie ten, co zajął pół twojego domu. An Craite zagarnęli nasze ziemię.
Za czasów Haralda Chromego, trzysta lat temu.
Co nie zmienia faktu, że zrobili to bezprawnie. Ja jeszcze Kracha z Ard Skellig przegonię.
Tu jest wojna domowa, masakra.
Bywaj, Lugos.
Co tu się dzieje? Każdy albo chleje, albo się klepie, albo wojna.
Witaj, Geralt.
Cześć.
Co nowego na Hindarsfjall?
Co nowego? Lofoten zniszczony, ogród w ruinie. A do tego jeszcze zaląkł nam się Ulfhedin. Słowem, lepiej być nie mogło.
Przejdę się tam.
Teraz po śmierci Brana to ty jesteś najstarszy wśród jarlów, tak?
Mm, i oby jak najkrócej.
Nikt cię już chyba nie prześcignie.
Nie, ale chętnie oddam ten honor następnemu w kolejce. Ja już się nażyłem. Moje ręce były czerwone od krwi wrogów. Czułem na skórze słońce południa i wiatr północy. Dotyk kobiet wschodu i zachodu. Teraz chcę umrzeć. Tak, żeby o mnie śpiewano.
Oj, panie Donarze. Jeszcze jest sporo do zrobienia.
Bywaj.
Ledwie zatrzymali przekleństwo, ale wiatry nadal roznoszą zarazę.
To co?
A daj ty mi spokój.
Lugos.
Nie żadne otrucie wizji.
Nie żywię urazy.
Zgorzel nosił biała nogę jak z konia na polowanie.
Jeszcze się będziemy klepać.
Co teraz?
Teraz złożymy wizytę w laboratorium myszowora.
Nie wspominałaś, że nas zapraszał.
Bo nie zapraszał.
Co ty knuje?
Rozumiem, że myszowora nie zastaniemy.
Nie zastaniemy.
A jaki jest cel wizyty?
Szukamy przedmiotu, maski Uroborosa. Będzie nam potrzebna. Chodźmy, Geralt.
Hmm.
Tak?
A teraz opowiesz mi, do czego ci potrzebna maska Uroborosa.
Owszem, ale wszystko w swoim czasie.
Rozumiem, że ty zadecydujesz, kiedy nastąpi ten czas.
<laughs> Zgadłeś.
Oj, Gertrud. Ty to masz ciekawie. Kowir i Powis, to już czytaliśmy. Oj, troszkę picia, fajnie. Perły północy.
Słyszę jakieś kroki. Cii, strażnicy. Schowajmy się za gobelinem.
Wróbel ćwierka, a szpak świszcze.
A Kawka robi co?
Kawka plegocze. Czyżyk psyka, żuraw dzwoni, a paw wrzeszczy. Jastrząb kwili, skowronek dziędzieje, zaś gołąb grucha. I to wszystko.
A, a Słowik robi co?
A, prawda, słowik kląska.
Preludium.
Było blisko.
Mhm.
Bardzo blisko. Ładnie tutaj to światło się załamuje, nie? W tych oknach.
Trudno będzie to otworzyć.
To jeszcze nie koniec niespodzianek. Widzisz te kruki?
Trudno ich nie zauważyć.
Szpiegują dla myszowora. Pewnie laboratorium jest tuż, tuż. Wyraźnie wyczuwam magię. Podejdź tutaj. Wyjdziemy przez okno i dalej przedostaniemy się po gzymsie.
Mhm, mhm. Bockiem? No tutaj. Właśnie to okno. Bardzo ładnie.
Widywałem w życiu brzydsze widoki.
Romantyczna wersja Geralta z Rivii.
Występuje. Hmm. Czarodziejka.
Dobra, chodźmy.
Interesujące hobby.
Zwłaszcza dla druida. Myszowór musi bardzo kochać naturę.
Uuu, nie świeć?
Tak? Tak?
W Kaer Morhen mieliśmy podobnego.
Proszę cię.
Wygląda jak żywy.
No. Całkiem, całkiem.
Gdyby jakiś myśliwy zobaczył tego jelenia w lesie, posłałby mu strzałę.
Hmm. Chyba będzie trzeba.
Ach.
Wszystko w porządku?
Małe skaleczenie. Drzwi są zamknięte. Zwierzęta ożyły. Uważaj, Jen!
Zaraza.
Czuję. Zbliżają się. Są wszędzie.
Niebezpieczeństwo. Kurde, wychodzą kolejne.
Dziwne, ale to pomieszczenie pachnie grzybami.
Nie. Moim zdaniem tak pachnie schnący na słońcu kakao.
No. Skąd one się biorą tyle? Dobra, dawaj. Jeszcze? Chyba wszyscy. Oj. Wełbie mi się kłębie.
Co się dzieje?
Miałeś halucynacje. Zacząłeś rąbać wszystko dookoła. Musiałam cię uspokoić.
To musiało wyglądać dziwnie.
Morderczy trening w Kaer Morhen opłacił się. Pokonałeś prawie wszystkie wypchane zwierzęta.
Proszę.
No dobrze. Próbę pakułów mamy za sobą. Drzwi stoją otworem.
No i co?
Wejdźmy do środka, Geralt.
Nie ma zwierząt? Kurde, patrzcie. Ale jazda, nie? Oj, grzybki. Grzybki, halucynki, proszę państwa. Oj, tu jeszcze coś mamy.
Woda w misce.
Teleprojekcja. Petenci rozmawiają z odbiciem myszowora.
Fajnie.
Wygląda jak żywy.
No ten teraz.
W Kaer Morhen mieliśmy podobnego.
Proszę cię.
Dobra, to już było. Taki poszarpany też był?
Zamknę przejście. Nie możemy wzbudzać podejrzeń.
Mm.
Oto i pracownia naszego druida.
A,
Powinniśmy się dokładnie rozejrzeć. Hmm, maska Uroborosa musi gdzieś tu być.
a to, że żeśmy porąbali wszystkie zwierzęta, to nic nie znaczy, tak?
Cudowny świat insektoidów, rośliny rytualne. O proszę, fabularyzowana biografia Raymonda Marlowe'a.
Wielkiej szyszki się tu nie spodziewałem. To żeński owoc.
Żeński owoc. Dobra, sprawdźmy wszystkie poszlaki.
Fajka. Widzę, że myszowór sprowadza sobie prawdziwy tytoń.
Mm. Fajka, fajka. To jest jego pracownia, to tu mogą być różne cuda.
Skelijskie podania na temat dzikiego gonu.
Wyspiarze wierzą, że upiory pływają na drakarze z trupich paznokci.
Słyszałem.
O, różdżka myszowora. Jest jednym z niewielu druidów, którzy ich używają.
Harry Potter.
Czaszka dziecka?
Kto by pomyślał?
Spróbuję wyciągnąć miecz z tej skały.
Nie widzisz, że nie jest wbity w skałę, tylko wciśnięty w imadło?
Mm. Ale że się Gertrud ośmieszył. Tutaj oczywiście temu damy spokojnie.
Koziołek wystrugany z lipowego drewna. O, jest podpis. Dla wujka myszowora.
To robota małej Ciri. Mówiła tak na niego, gdy był jej nauczycielem.
Ale piękny easter egg. Piękny.
Takiej pracowni nie powstydziliby się cesarscy alchemicy.
O, piękna sprawa. Fajne, fajne.
Krasnoludzki trójniak. Lubi też rozrywkę. Trup z Novigradu. Autorka Sasha Heidi.
Patrzcie, z Novigradu. Sasza. No dobra, sprawdźmy to.
Wygląda na to, że myszowór wkłada coś w rękę temu posągowi.
A sprawdźmy może szyszkę.
A jakby mu wcisnąć w łapę szyszkę? Nic z tego, fałszywy trop.
Nie wierzę. A może by tak...
A może by tak kielich miodu? Posąg nie posąg, może lubi zwilżyć gardło. Hmm, chyba zadziałało. Kto by pomyślał?
No. Zwilżyć lubi.
Jest też szczegółowa mapa Królestw Północy, strefy wpływów z różnych okresów.
Teraz już nieaktualna.
No, stare dzieje, ale... Jak mapa Polski.
Ugh.
Jesteśmy na miejscu. Mamy ją. Musimy szybko wracać na ucztę, zanim się...
No zanim się obudzi żywiołak ziemi.
Znalazłeś niewłaściwy, to pułapka! Zostaliśmy uwięzieni!
Spokojnie. Nic się nie dzieje, pani. Zaraza. Lipny, lipny ten żywiołak.
Geralt, słyszysz to?
O.
Powąchaj, to gaz. Krata nadal jest zamknięta. Musimy coś wymyślić albo umrzemy.
No nie wiem. Czy jest opcja?
Tak.
<laughs> Jakaś jest. To pułapka. It's a trap.
Ten szalony druid nas podusi! Ten gaz zabije nas w ciągu kilku minut!
Teleportuj nas.
Pomyśl o czymś szybko, o czymkolwiek! Co ci pierwsze przychodzi do głowy? Trzymaj się mnie! Hm. Psia krew, rozdarłam suknię. Zaczekaj chwilę, muszę to zszyć.
Potrafisz szyć?
Chyba żartujesz. Zaczaruję igłę. Poczekaj.
Na co?
Musimy porozmawiać z Crachem.
Myślisz, że stęsknił się za nami? Bo ja stęskniłem się za tobą. O nie.
Mm, też się stęskniłam.
Kiedy wreszcie spalisz ten cholerny rupieć?
Pękłoby mi serce. Tyle miłych wspomnień. Cholera, Geralt. Czy ty masz pojęcie, ile one kosztowały?
Chodź tu. Musimy się śpieszyć. Krach czeka.
Ach tak?
Jen, puść grzywę.
Już ja cię znam. Puszczę, to nas zrzucisz. Ej, nawet nie próbuj. Jejku, jej.
Tęskniłem za tobą.
Ja też się stęskniłam.
Powinniśmy wracać na stypę.
Muszę się ubrać. Odwróć się.
Dzięki za oglądanie tego odcinka, a teraz koniecznie zobaczę kolejny film na kanale i do zobaczenia. Hej, hej, hej!